Na całym świecie wszystko przebiega matematycznie. Gottfried Wilhelm Leibniz. Najpierw była potrzeba i prymitywne maszyny rachunkowe, które zrodziła przyroda. Nie wystarczało. Tysiąc lat temu potrzeba zrodziła maszyny. Przyrząd tego typu Rzymianie nazywali abakiem, Chińczycy suan pan, starożytni Japończycy soroban. Aż do czasów współczesnych rachunkowość świata opierała się na przesuwanych koralikach. Ale potrzeby rosły. W roku tysiąc sześćset czterdziestym piątym francuski matematyk Blaise Pascal opatentował mechaniczne cudo. Można tym było przeprowadzić wszystkie cztery podstawowe działania arytmetyki. Ale przełom w branży automatycznych obliczeń nastąpił dopiero w dziewiętnastym wieku. Charles Babbage, profesor matematyki na Uniwersytecie w Cambridge, konstruuje maszynę różnicową. Pierwszy mocny, mechaniczny komputer. Poprzez obroty dźwigni i zespołów kół zębatych wykonywać można było nawet tak skomplikowane operacje jak wyciąganie pierwiastków. Ale wtedy nikt jeszcze nie przewidywał, że za chwilę ruszy lawina. Bo liczby są żywiołem nie tylko dla naukowców. Eksplodujący w tym czasie przemysł wypełniać począł świat towarową masą, pożywką dla handlu i w tysiącach, setkach tysięcy kantorków stało się jasne, że nie wystarczy już papier i ołówek. A wiara w maszyny była wtedy wielka. Lawina ruszyła z początkiem dwudziestego wieku. Najpierw Stany Zjednoczone, a później cały świat zalały specjalizowane arytmometry z firmowym napisem National.
N C R, czyli National Cash Register, Krajowa Kasa Rejestrująca. Ten skrót oznaczał wynalazek, którego ponad sto lat temu dokonał James Ritty. Pomysł był tak rewelacyjny, że John Patterson kupił go natychmiast i założył koncern N C R. Ten pomysł oznaczał kres liczydła i początek ery nieprzekupnego kasjera. Kasa rejestrująca pokazywała wszystko jak na dłoni: cenę, należność, ilość kupionego towaru. Świat handlu uległ całkowitej przemianie. Po obu stronach kasy zniknęły wątpliwości. Co więcej, kasa rejestrująca pozwalała sporządzić na koniec dnia bilans, który pokazywał, ile pieniędzy powinno być w tej szufladzie. Kultura obsługi klienta wzrosła, ale wzrosło też ryzyko uprawiania zawodu kasjera.
Kasy sklepowe stały się synonimem handlu. Ale dziś tylko z rozrzewnieniem wspomina się staruszki z napisem National, bo historia nie stoi w miejscu. Handel to zysk, a zysk to obrót, a obrót to ocean liczb. Przez wielkie hale targowe świata przewijają się dziennie tysiące klientów gotowych zakupić tysiące towarów. A każdy towar to dla kasjera matematyczna operacja. Dziś wielki handel jest już niemożliwy bez specjalizowanych kas. Precyzyjnych, nieomylnych, można by nawet rzec rozumnych. Od kasjera zależy coraz mniej, bo kasa czarodziejskim sposobem sama rozróżnia towary, pamiętając przy tym zmieniające się z dnia na dzień ceny. Łypie laserowe oko czytające tajemnicze kreski paskowego kodu. A reszta to już czysta gra w elektrony, bo skończyła się era korby. To już nie są sklepowe kasy, lecz specjalizowane komputery.
trzydzieści dziewięć sześćdziesiąt dziewięć. Reszty na razie nie będzie. Minęło sto lat i kasa rejestrująca wygląda dzisiaj tak. Zamiast skomplikowanych mechanicznych przełączników elektroniczne przyciski, zamiast okienka, w którym wyskakiwały cyfry, elektroniczny ekran monitora, zamiast pamięci kasjera kaseta magnetyczna, która wędruje co wieczór do centralnego komputera i tam odczytywany jest u tarki robiony bilans.
Właściwie kasjer nie musi już wiedzieć niczego, bo nawet na poszczególnych towarach w postaci kreskowego kodu zanotowane jest wszystko, co o tym towarze należy wiedzieć. Cena jest nie tu. Cena jest również w pamięci komputera, a należność automatycznie obliczana na ekranie. Zmieniło się wszystko poza jednym, poza tą kasetą z pieniędzmi.
Skończyła się era korby. Z budzących nostalgiczne wspomnienia rzeźbionych kas pozostała tylko szuflada na pieniądze. No, może nie tylko. Augsburg w Republice Federalnej Niemiec. Europejska siedziba koncernu N C R. Tak, tak. Kasy sklepowe National. Jak dawniej produkuje się tu maszyny do liczenia. Maszyny do liczenia na miarę czasów. Taniec wymyślnych dźwigni i kół zębatych to już tylko historia. Dziś obowiązuje inżynieria inna. Na ekranach projektanckich komputerów powstają kolejne generacje maszyn, których już nikt nie nazywa arytmometrami. Pojedynczy umysł nie ogarnia nawet szczegółów ich działania, bo tak naprawdę jest to inżynieria mikroskopijnych porcji elektronów wędrujących przez półprzewodnikowe labirynty. Maszyny rachunkowe dwudziestego wieku. Komputery. Hala końcowego montażu. W beznamiętnym ruchu zautomatyzowanej linii rodzą się szare skrzynki pełne mądrej elektroniki. Dziesiątki, setki sztuk dziennie. Jak krople przebijające skalną barierę do nowego świata. Przodkiem tych maszyn była mechaniczna kasa, ale możliwości obliczeniowe nie dają się nawet porównać. To już nie są po prostu wydajne arytmometry, w każdym razie nie tylko. To maszyny do przetwarzania informacji, elastyczne i wszechstronne jak oprogramowanie, które zaklęto w ich wnętrzu. W tej hali maszyny przybierają ostateczną postać, ale ich serce, czy raczej mózg, jest już dawno gotowy. To płyty z czarnymi kostkami układów scalonych. Elektroniczny labirynt, który decyduje o przeznaczeniu szarej skrzynki. Bo ta linia równie łatwo rodzi sklepowe komputerowe kasy, jak maszyny do celów znacznie bardziej skomplikowanych. Wszystko zależy tylko od elektroniki.
Elektronika także podlega modzie, choć bardziej na miejscu byłoby tu słowo ewolucja. Dawniej było tak. Płytka drukowana i elektronika scalona, metaliczne ścieżki na płytce i elementy, czyli podzespoły montowane przez wetknięcie nóżek w odpowiednie miniaturowe otwory. Właściwie jest to zadanie tylko dla ludzkich rąk. Połączenia elektryczne powstawały podczas jednego procesu, zwanego lutowaniem na fali. Dziś obowiązuje moda inna. Jest to również płytka drukowana i są miejsca na kontakty, ale nie ma w tym przypadku otworów. Zmieniły się podzespoły. Są miniaturowe, pakowane w taśmy, jak naboje do karabinu maszynowego. Ta technologia nazywa się S M T, techniką płaskiego montażu i jest kluczem, receptą do całkowitej automatyzacji procesu.
Pełna automatyzacja produkcji staje się warunkiem koniecznym. Bo wstyd powiedzieć, tam gdzie są ludzie, tam są też błędy. A od maszyn liczących zależy już zbyt wiele. W tych płytach zdaje się tkwić więcej niż włożył tam konstruktor. Komputer to nie jest zwykła maszyna. Jego celu działania nie określa się z góry. Grać będzie tak, jak każe mu program. Naprzód, maszyno. Wszyscy już wiedzą, że to ty dyrygujesz światem. Znawcy architektury uważają go za jeden z ładniejszych hoteli w Europie. Od Wawelu oddziela go tylko wąska nitka Wisły. Od sławnej sieci Intercontinental nie dzieli nic, bo do niej należy. Forum Kraków to jedyny hotel w Polsce, w którym obsługa klienta jest niemal całkowicie skomputeryzowana.
Dzień dobry.
Dzień dobry, słucham uprzejmie.
Zdzisław Kamiński się nazywam. Czy jest moja rezerwacja u panów?
Już momencik sprawdzę, proszę chwilę zaczekać.
Zamiast grzebania w papierach, recepcjonista uzyskuje na ekranie wszystkie niezbędne informacje. Kto rezerwował pokój, na jaki okres, w jakiej cenie.
Tak, zgadza się, jest pana rezerwacja. Będzie pan mieszkał u nas do jutra, prawda?
Zgadza się.
Już momencik.
Karty hotelowej też nie trzeba wypisywać ręcznie. Drukarka zrobi to ładniej, a przy okazji wiadomo, że było to jedenastego sierpnia, a pracował w tym czasie dysponent numer dwadzieścia siedem.
Jest pana karta pobytu. Pokój numer sto dwa, pierwsze piętro, winda w głębi tutaj po prawej stronie. Życzę miłego pobytu.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Ale to, co najważniejsze w zarządzaniu hotelem, dzieje się po tej drugiej stronie recepcji, której klient nie widzi. Każde zamówienie telefoniczne czy pisemne trafia najpierw do działu rezerwacji. Do pamięci komputera wprowadza się życzenia klienta, termin, rodzaj pokoju, forma płatności. Od tej chwili ilość informacji będzie stale rosła. Gdy klient zamieszka w hotelu, komputer będzie prowadził obliczenia należności za pobyt, telefony, posiłki, pralnie czy inne usługi. Takie obliczenia na koncie każdego klienta robione są każdej nocy podczas komputerowych sesji między pierwszą a czwartą rano.
Dzień dobry, Hotel Forum, proszę uprzejmie. Pan Kamiński? Proszę chwileczkę poczekać. Halo? Pan Kamiński mieszka w pokoju sto dwa, ale w tej chwili nie ma nikogo w pokoju. Czy życzy pan sobie zostawić wiadomość? Tak, chwileczkę. Tak? Pan Andrzej Kurek, tak? Przyjeżdża pan jutro, tak? To wszystko? Tak? Dziękuję bardzo, do widzenia. Dzień dobry, Hotel Forum, proszę uprzejmie.
Telefony w forum są otwarte. Dzięki specjalnym licznikom impulsów klient może sam wykręcać numery zamiejscowe i zagraniczne bez pośrednictwa centrali. Niestety należność wędruje od razu do odpowiedniej komórki w pamięci.
Dzień dobry. Proszę pani, poproszę pieczarki panierowane, bef stroganoff z frytkami, żurek po kujawsku i Coca-Colę.
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Można?
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Z pozoru długopis. W rzeczywistości magnetyczny klucz, którym kelner otwiera komputerową kasę i drukarkę. Każdy kelner ma swój indywidualny numer i swój klucz. Dopiero gdy włoży go do maszyny, może zrealizować zamówienie, niezbyt zresztą rozrzutnego klienta.
Każda potrawa ma też swój komputerowy numer ewidencyjny. Bony wychodzące z drukarki to rewers, jaki kelner daje kuchni w zamian za posiłki i napoje. Komputer prowadzi rejestr jego zamówień i na koniec dnia sporządza się bilans mówiący, jaką kwotę kelner ma wpłacić do kasy. Ten system obejmuje w Forum dwie restauracje, dwie kawiarnie i dwa bary. Równocześnie może tu pracować do stu kelnerów.
Pan Kamiński Zdzisław? Proszę uprzejmie.
Ale chciałem panią prosić o dwa osobne rachunki, dobrze? Za telefony i za pokój.
Dwa rachunki? Nie ma problemu. Próbny rachunek na zwykłej kartce, by szok cenowy nie zwalił z nóg? Proszę bardzo. Roczny obrót hotelu to miliard dwieście milionów złotych. Basen, sauna, korty, sale kongresowe i bankietowe. Jest tu wszystko, co potrzebne do rekreacji, wypoczynku i dla biznesu. Są też ludzie, dla których obsługa tego systemu stała się wielką przygodą. System oparto na minikomputerach N C R, ale program napisali polscy programiści. Nie tylko dlatego, że hotel to skomplikowany organizm żyjący własnym życiem, także dlatego, że musiał ten program uwzględniać niewytłumaczalne paradoksy naszego życia. Kiedyś miasto Ulm w Niemczech było sławne z powodu wspaniałej gotyckiej katedry, a także jako miejsce urodzenia Alberta Einsteina. Dziś w świecie wielkiego przemysłu kojarzy się z innymi gigantami. Współczesne dinozaury, dźwigi samochodowe i żurawie, które jednym ruchem teleskopowego wysięgnika mogą unosić ciężary do tysiąca ton na wysokość nawet dwustu metrów. Są potrzebne oddziałom straży pożarnej i ratownictwa technicznego. Bez nich budownictwo wciąż byłoby na etapie parterowych domków.
Na pytanie, co ma wspólnego potężny czterystutonowy dźwig z komputerem, odpowiedź brzmi bardzo wiele. Nie oznacza to oczywiście, że bez komputera takiego dźwigu zbudować nie można. Można, ale jest to o wiele trudniejsze. Przecież takie potężne urządzenie składa się z prawie sześćdziesięciu tysięcy części, a na półkach w magazynie leży milion dwieście tysięcy różnych elementów. Z tego osiemdziesiąt tysięcy trzeba kupić u różnych dostawców. Resztę wyprodukować samemu. I cała sprawozdawczość, całe sterowanie ruchem tych części jakoś musi być zrobione. Oprócz tego trzeba wyprodukować tysiące dokumentów, takich jak chociażby lista klientów z Polski, listy płac, setki dokumentów księgowych. I to jest właśnie odpowiedź na pytanie, co ma wspólnego dźwig z komputerem.
W zakładach Liebherr produkuje się rocznie około sześciuset dźwigów, to znaczy dwa dziennie, a każdy przygotowany na indywidualne zamówienie klienta. Tu w Centrum Komputerowego Zarządzania zbiegają się wszystkie nerwy współczesnej fabryki, sterowanie produkcją, księgowością i całą administracją zakładu. Pracują tu trzy osoby. System komputerowy pozwolił zmniejszyć zatrudnienie w sferze administracji o sześćdziesiąt osób. Na pytanie, jak było przedtem, zanim nastały komputery, szef centrum uśmiecha się zażenowany. To było tak dawno, że już nikt tego nie pamięta. Człowiek przyzwyczaja się bardzo szybko. Co robi dżentelmen, gdy nagle zabraknie mu pieniędzy, a banki są już zamknięte? Korzysta z ulicznego bankomatu, czyli automatu do wypłaty pieniędzy. Musi mieć oczywiście konto w banku i kartę z holograficznym identyfikatorem, a także wiedzieć, co z nią zrobić.
O, przepraszam. Już wiem. Teraz należy wystukać tajny numer własnego konta, a także podać kwotę wypłaty. Niemieckie automaty wypłacają jednorazowo do czterystu marek w banknotach pięćdziesięcio lub stumarkowych. Według życzenia klienta. Wbrew pozorom, po drugiej stronie bankowego muru nie siedzi wcale krasnoludek, który wypłaca pieniądze. Tu nie ma nikogo. Są tylko pancerne sejfy czynne całą dobę i pilnie strzeżone elektronicznymi systemami alarmowymi. Wewnątrz skomplikowany system sterowania pneumatycznego. Z kaset zawierających banknoty wyjmuje je sprężone powietrze. System przyssawek i podajników liczy pieniądze i kieruje je na drugą stronę muru. Raz na tydzień uzupełnia się zawartość kaset. Częściej nie trzeba, bo w jednej kasecie mieszczą się dwa miliony marek.
Od początku głównym użytkownikiem komputerów były banki. Po pierwsze dlatego, że je na to stać, a po drugie dlatego, że sens istnienia tych instytucji opiera się na błyskawicznych operacjach, na ogromnych zbiorach liczb. Główny oddział Volksbanku we Frankfurcie nad Menem. Przeszło sto czterdzieści tysięcy bieżących rachunków. Czeki, procenty, transakcje, kursy. Prawie dwa i pół miliarda, miliarda marek rocznych operacji. A wszystko musi być rzetelnie, dyskretnie, szybko, no i przede wszystkim bez kolejek, bo czas w rachunkach bankowych ma zupełnie konkretną wartość. Pracuje tu czternaście specjalizowanych terminali bankowych podłączonych do głównego komputera, który znajduje się zresztą w zupełnie innym mieście. Bo w bankowości zawsze mm, wszystko polegało na komputerowych sieciach, bo tu obowiązuje strategia pająka.
Roczne obroty Volksbanku wynoszą dwa i pół miliarda marek. W samym Frankfurcie ma czterdzieści filii. Nie trudno więc zrozumieć, dlaczego banki były zawsze w czołówce branż, które swą przyszłość oparły na systemach komputerowych. Po prostu musiały i mogły sobie na to pozwolić. Co robi dżentelmen, który nagle zapomniał, ile ma pieniędzy na koncie po ostatnio przeprowadzonych operacjach? Korzysta z komputerowego systemu informacji bankowej. Procedura podobna jak przy korzystaniu z bankomatu. Karta magnetyczna, numer konta. Stan pańskiego konta zostanie wydrukowany.
Tak, zgadza się. Pobrałem sto pięćdziesiąt i jest czterysta czterdzieści sześć. Niestety na minusie. Całe szczęście, że bank kredytuje stałych klientów. Ulicami Frankfurtu w godzinach szczytu porusza się dwieście trzydzieści tysięcy samochodów. W samym centrum pracuje pięćdziesiąt sześć tysięcy ludzi, głównie w małych, średnich i wielkich bankach. W tym finansowym centrum Europy działa czterysta banków. To one napędzają koniunkturę. Bez nich nie mógłby działać ani hotel, ani supermarket, ani fabryka dźwigów czy komputerów. Skomplikowane interesy współczesnego świata łączy dziś jeden wspólny mianownik – informacja, przepływająca między magicznymi płytkami komputerowych pamięci.